Dla nas to jest bardzo ciężki okres, wiadomo, że jedziemy w podwójnym osłabieniu, więc tak naprawdę cały wynik opieramy na dwóch zawodnikach i ciężko jest też im, bo często i gęsto mają bieg po biegu, więc przy takiej temperaturze jest to bardzo trudne dla silników. No mówię, ale staramy się, walczymy jak możemy. Jednego punktu przybrakło, żeby tego bonusa obronić, więc szkoda, ale tak naprawdę to i tak w drugiej fazie zawodów nie będzie miało żadnego znaczenia.
No szeroki uśmiech. Liczyłem, po cichutku liczyłem na to, ale zamieszanie w tym ostatnim 15 biegu, gdzie Andrzej został przepchnięty przez Worynę i no nie dało się minąć. Był szybki, ale oni też przecież nie jadą na furmankach, tylko też się ścigają chłopacy, także. Ale jak widzicie, cała drużyna jak jedzie, wszyscy dzisiaj Thomsen przeszedł sam siebie, można powiedzieć, 15 punktów od startu do mety, nie miał rywala, także no cieszy, wynik cieszy i liczymy na to, żeby tak było dalej. Mam nadzieję, że to jakieś fatum, jakieś coś z nas spadło i nareszcie będzie to na co liczyliśmy od początku sezonu.
Już wkrótce, myślę, że już niedługo będą wracać. Na pewno na tą najważniejszą część sezonu będą obaj gotowi.
O drugi zestaw, który to mecz już u nas? Szósty mecz i mamy drugi zestaw, no tak się układa, no trzeba być na to przygotowanym i już nie patrzymy na to, czy będzie <laughs> pierwszy, czy drugi, chcemy po prostu dobrze jechać.
Ciężko jest mi powiedzieć, staramy się, naprawdę dużo pracuje Wiktor i cały czas walczy z tym, żeby być szybki, tak jak w pierwszej fazie sezonu. Na chwilę obecną fajnie, chociaż że udało mu się ten jeden bieg wygrać, bo już dawno takiego biegu nie było, więc mam nadzieję, że będzie lepiej.
Dużo uśmiechu, dużo zabawy i wczoraj na treningu, i dzisiaj w parkingu wesoło, fajnie było, także to ma też duży wpływ na to.